Cześć wszystkim! W dzisiejszym materiale o pociskach ze zubożonego uranu, które otrzymała Ukraina, o rosyjskiej odpowiedzi na ten ruch oraz ogólnie trochę o wojskowym wykorzystaniu uranu. Zapraszam do oglądania i komentowania. Do nagrania tego materiału skłonił mnie medialny szum, który wokół tego tematu się zrobił. Dla ludzi, których nie interesują szczegóły, pociski te nic nie zmienią. Rosja nic z tym nie zrobi i żeby było śmieszniej, od początku wojny sama z takich pocisków korzysta. Ale przechodząc do samego materiału, zaczniemy od pocisków czołgowych, konkretnie od pocisków podkalibrowych. Termin ten oznacza, że pocisk, który opuszcza lufę, jest zwyczajnie mniejszy niż średnica lufy. Współczesne pociski podkalibrowe mają kształt zbliżony do gwoździa, czy zwyczajnie pręta, który ma lotki. Dlaczego taki, a nie inny kształt? Ponieważ gdy grubość i wytrzymałość pancerzy zaczęła rosnąć, coraz trudniej było je przebić klasycznymi pociskami. Wykorzystanie pocisków, powiedzmy, gwoździopodobnych dawało kilka zalet. Po pierwsze, pocisk taki można było rozpędzić do znacznie większych prędkości, co oznaczało bardziej płaską trajektorię lotu oraz większy impet uderzenia. Jednak najważniejszy jest tu fakt skumulowania całej tej dużej energii na stosunkowo niedużej powierzchni, co sprawia, że tak jak gwóźdź wbija się w drewno, tak pocisk, który można określić strzałką, wbija się w pancerz czołgu. Teraz pozostaje pytanie, jak to jest, że pocisk mniejszy od średnicy lufy da się z niej wystrzelić. Pocisk ten jest otulony tak zwanym sabotem, który pozwala uszczelnić lufę oraz sprawia, że pocisk może się w niej rozpędzić do większych prędkości. Czyli upraszczając, wokół tego gwoździa dodajemy sabot, który po opuszczeniu lufy odpada i dalej leci już tylko ten nasz gwóźdź. Wiemy już, jak działa współczesny pocisk przeciwpancerny i teraz pojawia się pytanie, gdzie w tym wszystkim uran. Zostaje kwestia tego, z czego jest zrobiony ten nasz gwóźdź, który jest penetratorem. I tutaj są dwie możliwości. Albo zubożony uran, albo spieki węglika wolframu. Oba rozwiązania mają swoje zalety, jak i wady. Przede wszystkim są to bardzo twarde materiały, które dodatkowo są ciężkie, co pozwala im nadać odpowiednią energię kinetyczną. Jakie są więc zalety uranu? Jedną z najistotniejszych jest fakt tego, że przy wbijaniu się w cel pocisk wolframowy grzybkuje, czyli się odkształca, co utrudnia mu dalszą penetrację. Pociski ze zubożonego uranu tego problemu nie mają, ponieważ one przy pokonywaniu pancerza ścierają się w taki sposób, że wręcz same się ostrzą.
I tutaj znowu, porównując te pociski do gwoździ, czubki gwoździ z wolframu tępią się, a gwoździe uranowe przy każdym uderzeniu robią się coraz ostrzejsze. Kolejną zaletą na korzyść uranu była swego czasu cena, mianowicie spieki węglika wolframu trzeba było wytworzyć. Jest to zwyczajnie drogi i wymagający technologicznie proces. Z kolei zubożony uran jest wręcz odpadkiem, ponieważ z naturalnego uranu w procesie wzbogacania powstaje uran wzbogacony i uran zubożony. Ten wzbogacony wykorzystuje się do budowy broni atomowej jako paliwo jądrowe, a ten zubożony do produkcji choćby amunicji przeciwpancernej. Koszta te jednak zaczęły się z czasem wyrównywać i obecnie ciężko jest stwierdzić, która amunicja podczas całego cyklu jej używania jest korzystniejsza cenowo. Amunicja z uranu wydaje się lepsza. Czemu więc produkuje się też te z węglików wolframu? Z prostego powodu. Uran budzi kontrowersje. W końcu statystyczna osoba nie będąca w temacie, słysząc uran, myśli o broni atomowej. Sam zubożony uran ma promieniowanie zaledwie czterokrotnie większe niż promieniowanie tła, czyli takie, z którym każdy z nas się spotyka codziennie i nie jest ono groźne. Pojawia się jednak inny problem, mianowicie przy penetracji pancerza pociski uranowe ścierają się i samoostrzą, co jest ich zaletą, jednak w ten sposób powstaje pył uranowy, który pokrywa zniszczone pojazdy i okolice wraku. I z owym pyłem jest już zupełnie inna bajka, o czym mieli okazję się przekonać Irakijczycy, gdyż według szacunków Unii Europejskiej z dwa tysiące siódmego roku siedemdziesiąt procent powierzchni Iraku było pokryte pyłem uranowym po wizycie amerykańskiego wojska. Wtedy nikt jeszcze nie wiedział o potencjalnym zagrożeniu i dochodziło do sytuacji, gdy dziennikarze nagrywali dzieci bawiące się we wrakach pojazdów pokrytych owym pyłem. Sam pył przenika do ludzkiego organizmu i zbiera się między innymi w kościach. Nie jesteśmy w stanie go przetworzyć i ma on działanie rakotwórcze. Można się też nabawić zatrucia metalami ciężkimi. Jednym słowem nic dobrego, przez co większość państw, w tym tych europejskich, pocisków zawierających zubożony uran już nie produkuje. Ale tutaj pojawia się haczyk, ponieważ nowe typy pocisków wolframowych również się ścierają i pył w ten sposób powstały jest nie mniej szkodliwy niż ten uranowy. Więc jeśli kiedyś natkniecie się na świeżo zniszczony wrak czołgu, dwa razy zastanówcie się, czy dobrym pomysłem jest zwiedzanie go. Głównym dystrybutorem pocisków ze zubożonego uranu na świecie jest Armia Stanów Zjednoczonych, która używa go nie tylko w pociskach czołgowych, ale również jako amunicję choćby do samolotu A dziesięć, który siał uranowe pociski w każdym jednym miejscu, gdzie zapewniał bliskie wsparcie powietrzne. Zubożony uran znalazł swoje zastosowanie również w bombach, o czym mieli okazję przekonać się Serbowie.
Ogółem U S A podaje, że w Zatoce Perskiej w różnej formie zrzuconych zostało dwieście dziewięćdziesiąt ton uranu. I nie przytaczam tego, by wskazać, że Stany Zjednoczone są tym złym. Zwyczajnie używanie zubożonego uranu jest w historii normą. Korzysta z niego U S A, korzysta Wielka Brytania, ale korzysta również Rosja i korzystają Chiny. Przy czym Rosja od początku wojny na Ukrainie jako pociski przeciwpancerne wykorzystuje głównie pociski ze zubożonego uranu. Gdy Wielka Brytania poinformowała, że wraz z czołgami Challenger, które przekaże Ukrainie, przekaże do nich również pociski ze zubożonego uranu, Rosjanie się oburzyli. I to od najwyższych stopni władzy, przez rosyjskie stacje telewizyjne, po zwykłych, karmionych propagandą ludzi. Przytoczę tu Szojgu, który stwierdził, że uczyniono kolejny krok i że zostało ich już coraz mniej w kontekście wojny nuklearnej między Rosją a Zachodem. Czy Putina, twierdzącego, że Ukraina zaczyna używać broni z komponentami nuklearnymi. Teraz już wiecie, że pociski ze zubożonego uranu mają niewiele wspólnego z bronią atomową i że są to zwykłe brednie, które na potrzeby propagandy rozgłaszają Rosjanie. Mam nadzieję, że ten materiał się Wam podobał. Zachęcam do obejrzenia innych materiałów oraz zostawienia łapki w górze, komentarza czy subskrypcji. Trzymajcie się!